Siemka, z tej strony ProSouth, a to jest nowa seria na moim kanale pod tytułem Ratchet i Clank na PlayStation 4. Jest to następca poprzedniej mojej serii, czyli Naka. Jeśli nie oglądaliście, to zapraszam bardzo serdecznie. Od razu wam mówię, że jest to dosyć krótka gra, taka platformówka, jeśli nie znacie Ratcheta, chociaż każdy powinien kojarzyć Ratcheta i Clanka. Jest to taka historia o Lombaxie i jego takim małym robocie, który w sumie to jest taka pierwsza część na PlayStation 4. Ja grałem we pierwsze trzy części na PlayStation 3, wyplatynowałem jedynkę i trójkę. Dwójka była niemożliwa do wyplatynowania według mnie. I sobie ją odpuściłem. Tutaj fabuła będzie się ogólnie wiązać, że... Kurde, nie pamiętam, jak on miał. Wiktor? Nie wiem. Ale ktoś będzie chciał zniszczyć wszystkie planety w tym układzie słonecznym. I Ratchet z Clankiem będą musieli temu zapobiec, ale na razie Ratchet i Clank nie będą się znać. Poznają się właśnie tutaj, na początku. Tak mi się kojarzy bynajmniej. Zagram na normalnym. Myślę, że nawet byłoby mi dobrze na wysokim, bo naprawdę jak ja grałem w Ratcheta i Clanka na PlayStation 3, to po prostu kosiłem i kosiłem. Więc no, zaczynajmy. Nasza pierwsza planeta to jest Veldin, tutaj nie będzie żadnych znajdziek, oczywiście to będzie także seria na 100%, od razu mogę wam powiedzieć. Ale zacznijmy od cutscenki.
Otworzyć siódemkę!
Jeśli słyszycie mojego psa, to przepraszam.
Ruszaj się, Shiv!
Grasz bohatera!
Identyfikacja więźnia 117 Shift Helix.
Myślisz, że mnie złamiesz, Glino? Byłem w najmroczniejszych zakątkach wszechświata. Tam, gdzie by ci śrubki zardzewiały. Wieczne kamieniołomy Zordon. Żelazna twierdza Novalis.
Będzie Kapitan Qwark. Tak, bo ja film oglądałem, więc kojarzę co najmniej co tu będzie się dziać. A film dosyć fajny, przyjemny.
Witaj, młokosie. Nazywam się...
Kapitan Qwark?
Qwark.
Ja nie wierzę! Jesteś tu! Marzyłem o tym, że mnie aresztujesz.
O, spadaj stąd. Mówiłem do ciebie, Z.
Tak, kapitanie.
No dobrze, młokosie, czyli że śledzisz moje liczne dokonania.
No oczywiście! Jesteś słynnym bohaterem galaktyki!
Już nie jest sławny. <laughs>
Słowa ranią, samotny Billu.
Jestem wiernym fanem. Kupiłem w przedsprzedaży nową grę o Ratchetie.
Że co?
No grę, która opowiada o twoich przygodach z tym Lombaxem.
No.
A, chodzi ci pewnie o film. Tak, jest niezły, jeśli lubisz animację.
Nie, chodzi mi o grę. Jest oparta na filmie. Patrz, to potwierdzenie zamówienia. Przyślą mi ją do więzienia. <laughs>
No to super, lol.
Robią grę opartą na filmie o moim życiu? Czemu się nie skonsultowali? O, to moja wina. Zbyt długo tkwiłem w tym zapomnianym miejscu z dala od fanów. A teraz nikt nie pozna mojej wersji zdarzeń.
Chętnie jej wysłucham, kapitanie.
Naprawdę? Zatem siadaj, bandziorze, a ja opowiem ci pewną historię. Wszystko zaczęło się od Gamonia Lombaxa Ratcheta.
Gamonia. Ci dam gamonia, frajerze. Ratchet i Clank. Od razu mogę wam powiedzieć, że odcinki będą polegać na tym, że będę się starał zrobić jedną planetę w jednym odcinku. Oczywiście będziemy tutaj wracać na planety, bo wszystkich złotych śrubek nie dostaniemy od razu.
Dokąd się wybierasz?
Ej, Grim, jesteś! Myślałem, że przejdziesz się na bazer poszukać cewek grawitacyjnych.
Aha, wciąż tu jestem. Zawsze jestem.
Fajny lektor dla Ratcheta.
Chyba twoje wymknięcie nie wiąże się z naborem w szeregi Strażników Galaktyki.
Potrzebuję godziny. Chodź, Grim. To Strażnicy Galaktyki, o których mówimy. Kapitan Qwark tam będzie.
Nie wyjdziesz, póki nie naprawisz statku pana Mikrona. Łap się za tę korbę!
Okej, tutaj już będziemy mieli swobodę, widzę.
Czy ten statek jest na mak podnośniku? Ogarnij tę korbę, ruchy!
Czekaj, bo tu śrubki.
Ratchet, ruchy! My tu poważny biznes prowadzimy! Zostaw te skrzynie i zajmij się korbą!
Spadaj. <laughs> Boże, zawsze chciałem zagrać w tą grę, naprawdę. Jak obejrzałem film, to mówię sobie zagram, to zagram, Boże. Właśnie, oprócz trzech pierwszych części na PlayStation 3, grałem jeszcze w Ratchet i Clank Into the Nexus i Q-Force, czyli załoga Q.
Czekam, młody. No sam zobacz. Awionika spalona, procek spalony, nawet cewki grawitacyjne popalone. Tym razem to żeś się Okej, zobaczymy, jak działają te wersabulwy.
Ej, ściszyło tego typa.
Spójrz no w górę, miga tam coś?
Ta, lewa strona w porządku.
To cud. Zajmijmy się światłami dopalacza. Spójrz w dół, widzisz coś?
Lewy dolny dopalacz sprawny.
Może jednak da się tym polecieć w kosmos.
A nie, czekajcie, bo ja miałem
Jeszcze jedno po prawej.
Prawy dolny dopalacz hula.
ten...
Więc wszystko okej.
Miałem tylko jedną słuchawkę,
Jest dobrze. W wiadomościach mówią, że rekrutacja odbywa się w wesołym miasteczku.
żeby nasłuchiwać, czy ktoś mi nie wejdzie zaraz do pokoju, wiecie.
Pokaż im, na co cię stać.
I dlatego na lewej słuchawce nie słyszałem praktycznie w ogóle tego typa.
I tak Ratchet rozpoczął swą przygodę w nadziei, że zostanie strażnikiem galaktyki.
Menu ustawień możesz dostosować zachowanie kamery. Ło matko. Kyzil Plateau. Powiem wam, że ja oglądałem też jakieś glicze tu dziwne były. Tylko tu chyba potrzeba było gadżetów. Można było wejść na dach tego. Wymagane magnebuty. A, bo tam będzie chyba ta śrubka złota. Jedyna na Veldin.
Ratchet tłukł przeciwników niezawodnym omnikluczem.
Będzie stąd widać. <gasps> Matko kochana!
Jednego mniej.
<laughs> Ej, nie widziałem ich w ogóle. Patrzcie, tam można zauważyć troszeczkę. A, stąd nie widać za bardzo.
Aby pokonać przeciwników, Ratchet musiał się uciec do uświęconej tradycji skakania.
A, dobra. Aha, tu nie mogę wejść.
Ratchet wiedział, co mu grozi. Gdyby znalazł się na skraju śmierci, musiałby wyleczyć się nanotechem.
Aha, to jest zdrowie.
Korzystałem z niego kiedyś podczas napadu na bank.
Nano czym?
Wyleczył mi 3 z 5 ran postrzałowych.
Wiem, że właśnie było takie lekarstwo w tym Ratchetie.
Ten Lombax ma za nic mienie publiczne. Patrzcie, jak niszczy skrzynię. Co za tupet.
Może zbierał śrubki, żeby kupić broń, która pomoże mu ocalić galaktykę.
Spadaj.
Od narracji to ja tu jestem.
I don't think so.
Ratchet, pokonawszy przeciwników, parł naprzód. Dokąd zmierzał? Do celu.
Do celu. Wow, naprawdę? No to Veldin jest piękne.
Witajcie, kadeci. Witam na imprezie rekrutacyjnej Strażników Galaktyki. Zapraszam.
Tor ćwiczeniowy.
Jesteś gotowy Strażnikiem Galaktyki?
Mogę cię uderzyć? Mogę.
A ty, Ombre, wyczuwam nowego kandydata. Powodzenia przy...
O! Miałem nawet takie skrzynkę z narzędziami wcześniej. A nie wiedziałem, że to można zniszczyć.
Witaj, rekrucie. Jestem Cora Verolux. To może zaprezentujesz nam swoją zwinność, przeskakując przez te przeszkody? Dobra robota. A teraz przejdź do kolejnego etapu. Dobry strażnik jest zawsze świadomy otoczenia.
Okej, o to chodzi.
Skacz po ruchomych platformach.
Tylko proszę.
Brawo! Być może szukamy kogoś takiego jak ty.
Może powiem wam, że tutaj się tak płynnie skacze,
A teraz przejdź do następnej części.
że wiecie, porównując to z PS3, to po prostu no wow.
Witaj, rekrucie. Jestem Brax Lectrus, spec od rozwiązań siłowych. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z niszczeniem skrzyń. Ej, dobre to było! Lecimy dalej. Czas na coś bardziej wybuchowego. Zaopatrz się w rękawicę fuzyjną u handlarza.
Bardziej wybuchowego. O, Gadgetron!
Nie pożałujesz.
Granat fuzyjny, to też była chyba taka pierwsza broń.
Super! Kolejny etap? Demolka!
Wow. Dziwnie się tym rzuca, powiem wam.
Galaktyka Solana to niebezpieczne miejsce. Roi się w niej od skrzyń pełnych amunicji.
Widać. A, dobra, tu chyba granat trzeba użyć. Powiem wam, że póki co to ja drewno jestem w tą grę. O, i załogę Q i Into the Nexus
Aby podgrzać atmosferę, wyposażyliśmy atrapy w miotacze ognia. Dział prawny nie miał nic przeciwko.
też wyplatynowałem. Bardzo proste było do wyplatynowania.
Brawo, rekrucie! Możliwe, że to ty zostaniesz nowym strażnikiem galaktyki.
Załoga Q była troszeczkę
Przed tobą ostatnie wyzwanie.
Dalej, Ratchet.
trudniejsza, bo time triale tam były.
Dasz radę.
Czas na ostatnie wyzwanie. Jeśli przetrwasz nawałę wrogów, masz szansę zostać strażnikiem galaktyki.
A Into the Nexus to przejście gry, zrobienie ze 3-4 trofeów i to by było tyle, nie?
Albo
Ej, ale wy się jakoś tak dziwnie bierzecie.
Jednego mniej.
Juuu. Serio to ma taki mały zasięg?
Kolejny zniszczony.
Wow, wyglądają jak wkurzone żaby.
Awans Ratcheta. Zabije przeciwników, aby zwiększyć maksymalne zdrowie.
Imponujące!
Okej.
Czyżbyśmy patrzyli na kolejnego strażnika galaktyki?
O, a odnośnie to nie polecam tej załogi Q.
Wyśmienita robota, kadecie.
Trening podstawowy, dostałem trofeum.
Nieźle poszło.
O, jeszcze mogłem zabrać. Jeszcze. Dropnie jeszcze? No dobra. Idziemy. Tu już chyba będzie cutscenka z Qwarkiem.
Chwila! Dajcie mi szansę!
Sorry, brak czasu. Ratuję galaktykę. Szerokiej drogi.
Okej. Ja wam tu dodam tą cutscenkę.
Clank wiedział, że jedyną szansą na ratunek będzie wentylacja. Jeśli dobiegnie do przewodu wentylacyjnego, może wyjdzie z tego cało.
Tutaj właśnie poznajemy Clanka. Będziemy właśnie czasem nim sterować. Nie tak często jak Ratchetem.
Wiem, że znajdziesz tego defekta, Wiktorze.
No ale będziemy.
Nigdy nie zawodzisz.
A to nie był Wiktor jednak. Ogólnie to może być Nefarius głównym tym.
Robot wiedział, że musiał rzucać bombami we wszystko, co stało mu na drodze.
Aha, okej. Fajnie wiedzieć.
Clank dostrzegł sprężynobota. Wiedział, że ten gadżet pozwoli mu okiełznać najpotężniejszą z sił.
Ej, takie były w trójce chyba. Albo i nawet już w jedynce.
Siłę ciążenia. Clank musiał rzucić sprężynobota. Ale gdzie i jak?
Chwila. Ech. Myślałem, że się rozwalę. Ale dobra. Poszło po mojej myśli. Od razu wam mówię, że jednak z tą idą zmiany. Po Ratchetie nie będzie Horizon Zero Dawn. O, fuck. To jest ten Wiktor.
Ojej!
Przestań uciekać, bezużyteczna kupa złomu!
Że po Ratchetie będzie Beyond Two Souls, bo mam PS Plusa i w maju było właśnie Rayman Legends oraz Beyond Two Souls. Ała. Był Rayman Legends i Beyond Two Souls i właśnie mówię sobie, kurde, jak to się już skończy, ta oferta, to pewnie nie będę mógł grać.
Tu jesteś! Przestań uciekać, bezużyteczna kupa złomu!
I nawet sobie tego nie wyplatynuję, nie? Ale to się okazuje, że dopóki mam subskrypcję, to to mi działa.
Wracaj tu! Załatwmy to jak robot z robotem!
Spadaj. Psie.
O nie! Woda!
O nie, woda, umyjesz się w końcu. I dopiero właśnie po Beyondzie będzie Horizon. A ja mam jeszcze w drodze Infamousa.
Nagle Clank dostrzegł energobota. Potrafi on zapewnić zasilenie różnym urządzeniom.
I wiecie, jak już będą...
Które miejsce powinien nim rzucić?
Teraz w czerwcu jest Trials Fusion i XCOM 2,
Stary, naprawdę świetnie budujesz dramatyzm.
a mnie to nie kręci.
Dziękuję, Shift. Chlubię się swoją gawędziarską swadą.
Trials Fusion to ponoć trofea to jest 10 na 10 trudność.
Czym tkwi problem, Wiktorze?
Nie dam mu uciec, prezesie. Nic go nie uratuje.
Chwila. Sprawdźmy najpierw, co tutaj jest. Może już od razu rzucę? Nie, nie trafię w ogóle. Wpadnie do lawy. W sumie fajnie, że nie będę musiał wydawać pieniędzy na Beyonda, czyli w taką grę, którą już grałem w sumie. I sobie ją tym razem wyplatynuję. Serio, bardzo po sprzedaniu Beyonda żałowałem, że nie wyplatynowałem tego. I teraz będę miał drugą szansę na PS4. PS Plus na 3 miesiące, jak coś, to wiecie. A ja jeszcze nie wrzuciłem Knacka. Ja dzisiaj dopiero 10. odcinek z Knacka wrzuciłem. Boże, po co ja tego robota wziąłem? A wiecie, właśnie nie skończyłem Knacka, a się biorę za tego, za Ratcheta.
To nie było takie trudne.
<laughs> Więc wiecie. Brawo ja. No, znowu Wiktor, super.
Myślisz, że mi uciekniesz?
Znowu ten brutal.
Znowu ten brutal.
Wracaj tu, nędzny złomie!
Spadaj ty. Parówo głupia.
Przed tym spróbuj uciec!
Gruba. O matko.
Jak cię dorwę, jedna zębatka z ciebie nie zostanie!
Ej, ty się odwal już, co? No właśnie.
Woda!
Bajo. Dobra, jesteśmy z powrotem. Była pewnie jak...
Nie zostanę strażnikiem. Co? Ha!
W głowie Ratcheta kłębiły się miliony myśli. Czy uda mu się naprawić pięknego robota?
No ogólnie powiem wam, że ta scenka zaznajomienia się Ratcheta i Clanka jest po prostu...
Czy będzie on impulsem do przeżycia przygody, o której marzył? Czy zostawił w garażu prototyp silnika jonowego własnego autorstwa? Odpowiedź na wszystkie trzy pytania brzmi: tak.
była najlepsza po prostu w tym filmie, nie?
Dobra, trzymaj się. Wracamy do warsztatu.
Mogę ich bić. I zabić nawet. Skończymy sobie to Veldin dzisiaj.
Takie przerwy były dla Ratcheta igraszką. Do przedostania się na drugą stronę potrzebny był mu tylko harpun i szczypta brawury.
Harpun? Co? Aha.
Na szczęście w wygodnie umieszczonej skrzynce nasz futrzak mógł znaleźć pożogera.
Pożoger, o kurde.
Super! Pożoger!
Szkoda, że nie mam tej amunicji.
Może trzeba w coś strzelić, żeby otworzyć drzwi.
Okej.
Dobrze strzelasz.
No słuchaj, to nie było jakieś wymagające. Klankarinu. Aha, i tutaj jeszcze, super. No nie trafiłem bez przesady.
Dobra robota. Przeczesać teren! Daleko nie zwiał. Zdechniesz, lombaksie!
O matko, <laughs> znowu nie zauważyłem typa.
O nie, Blargowie! Co oni tu robią?
W banku danych mamy informacje, które mogą zaszkodzić prezesowi Drekowi.
Ale to wolno strzela, matko.
Namierzył mnie tutaj, bo chce je odzyskać.
Robi tu coś touchpad? Aha, jak kliknę w niego, to mam tu. Dobra.
Ratchet musiał działać. Może zaczepiacz wybawiłby go z opresji.
Grim, posłuchaj mnie.
Zaczepiacz.
Zamknij drzwi warsztatu i leć do schronu.
Ała.
Postaram się dotrzeć tam jak najszybciej.
Przyjąłem, Ratchet.
Ratchet znalazł się w dołu, ranny i oszołomiony.
Ała.
To już chyba wszyscy.
Dobra.
Wow, to blargiański desantowiec?
Tak jak w poprzednich częściach.
Zgadza się, a dokładniej model X6Z, zwany przez wszystkich desantowcem zagłady.
Świetnie.
Ała. Ustrzelę to pożogerem, czy nie? A mam granat fuzyjny. Myślałem, że nie mam właśnie, nie? Dobra, niech to minie. Brawo. Brawo, ja!
Brawo, Ratchet!
Dobra. Ej, czemu ja się tu szybciej nie mogę poruszać? Czy ja dostałem rarytanium? W Nexusie było coś takiego. Takie ulepszanie. Nie, to mi bardzo przypomina Nexusa.
Dlaczego Drek musiał zlecić nam szukanie jakiegoś felernego robota? Tam.
Elo.
Ojej, Blargowie opanowali garaż Grima. Grim, jesteś cały?
Nic mi nie jest, ale zostanę tu, dopóki nie będzie bezpiecznie.
Ej, co to jest? Matko, ze TNT!
Trzymaj się, zajmę się tym.
Nie poznałem tego w ogóle. Ja. Dobra. Życie sobie ogarnę.
Tam jest! Do ataku!
Spadać ty.
Mam cię na podglądzie. Zbliżają się kolejni przeciwnicy.
Desantowiec tu leci.
Roboty bojowe.
O, fuck.
Jestem w schronie. Ratchet, czemu tu jest taki bałagan? Wszędzie porozrzucana broń i części. W zeszłym tygodniu powiedziałeś, że posprzątasz.
Ta, sorki! Jeden projekt mi się przedłużył.
Silniki kwantowe dla opornych?
Rzuć to gdziekolwiek. Wszystko mam opisane.
A cóż to? Zrób to sam. Czarne dziury i inne kataklizmy.
<laughs> To służy do celów edukacyjnych.
Dobrze jest poznać kolegę po fachu.
Mhm.
Ja tylko oglądam zdjęcia i wiesz, improwizuję.
Tak. Szybko, żeby amunicję.
Dobra, Grim, jest czysto.
Nowa karta dostępna.
Możesz otworzyć?
Ratchet, co tu do jasnej zoni właśnie wybuchło?
Przepraszam, Grim.
Nie wiem. <laughs>
Przygotuj moje narzędzia. Znalazłem na pustyni coś, do czego muszę zajrzeć.
Interesujące. Cóż to za fabryka?
Co? Zwykły warsztat. Mieszkam tu od małego. Chodź, nareperujemy cię.
Czekajcie, kolekcja kart.
To duży Al. Właśnie zdobyłeś swoją pierwszą holokartę. Możesz zdobywać pojedyncze karty za pokony pakiety zawierające 3 karty znajdziesz w ukrytych miejscach. Twoim zadaniem jest skompletowanie pełnej talii.
Okej. U mnie klucz Millennium 12. Quest for Booty.
Gdy
Co dziwne. Odbieram jakiś przekaz z Novalis.
Zdaje mi się, że ktoś wzywa pomocy, ale jakiś blargiański zakłócacz blokuje sygnał.
Nie martw się. Komputer ostrzegłby nas przed niebezpieczeństwem.
Za chwilę nastąpi zderzenie. Czy chcesz zarejestrować ostatnią wolę?
Przyznam, że to nie wróży najlepiej.
No, podróżujemy do Novalis.
Jest uszkodzony, ale gorsze rzeczy już naprawiałem. Chodź, może w mieście znajdziemy kogoś, kto nam pomoże.
Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Na razie i do zobaczenia w następnym odcinku z Ratchet i Clank.